春を告げ踊り出 Sunshine。
Cześć wszystkim, jestem Szobu, a to jest materiał dotyczący anime Shigatsu wa Kimi no Uso, czyli produkcji, która jest w fandomie dość dobrze znana i kiedy wychodziła, kiedy się odcinki ukazywały, zdobyła już na samym starcie dość spore zainteresowanie i wiele osób autentycznie się tą produkcją jarało. A jak wyglądało to u mnie? Otóż ja oceniałem ten tytuł bardzo wysoko. Sądziłem, że i miałem nadzieję, że swój wysoki poziom utrzyma już do końca. I czy tak się stało? Czy faktycznie był to tytuł, który mnie zadowolił? Czy oceniłem go wysoko? No to zaraz wam o tym opowiem. O czym jest ogólnie Shigatsu? Shigatsu wa Kimi no Uso to produkcja opowiadająca o tym, jak Arima Kousei, genialny pianista, pewnego razu załamał się. A dlaczego? Ponieważ jego matka, a zarazem nauczycielka gry na pianinie zmarła. I kiedy Kousei trwa w tym swoim szarym świecie, pozbawionym sensu, bardzo smutnym, bardzo smutnej rzeczywistości, spotyka pewnego razu piękną, blond włosą dziewczynę. Otóż Kaori Miyazono. Jest to skrzypaczka, która ma Kouseiowi pomóc wrócić do świata muzyki i na nowo sprawić, aby Kousei ponownie zachwycił ludzi swą grą i swoim talentem muzycznym. Okej. Co do Kouseia. Otóż na temat Kouseia każdego odcinka, za każdym razem, kiedy odpalaliśmy ten epek, kolejny i kolejny, dowiadywaliśmy się na jego temat bardzo dużo. Jego przeszłość stała przed nami otworem. Nie było tak, że dopiero w połowie wiedzieliśmy coś o nim, tylko na bieżąco wiedzieliśmy na temat jego przeżyć, to co się mu przydarzyło w przeszłości i tym samym sprawiło to, przynajmniej u mnie, że go polubiłem. Był to fajny chłopak, był to bardzo sympatyczny chłopak, bardzo fajna postać i osobiście, kiedy rozmawiałem ze Spychem, bo jaraliśmy się tym tytułem, on mówił, że w pewnym momencie Kousei się stał irytujący, ale okazało się, że dla mnie taki nie był. I Kousei przeżył naprawdę dużą tragedię. Widzieliśmy to po flashbackach, po wspominkach jego. Jednocześnie, kiedy były jego wspominki, to łączyły się one z Tsubaki, czyli z jego przyjaciółką z dzieciństwa. Zaraz wam o tym powiem, ale Kousei generalnie był bardzo fajną postacią, bardzo bujną pod względem jego przyszłości. I ta jego przeszłość, to poznanie jej sprawiło, że mogliśmy dogłębnie zrozumieć i pogodzić się z tą jego tragiczną przyszłością, bo faktycznie miał on ją bardzo smutną i bardzo poważną, więc mogliśmy się także przekonać o tym, dlaczego Kousei aż tak się zmienił, dlaczego się załamał, co było tego przyczyną i jakie były jego emocje związane z tym.
Tak, były też trzy inne postacie. Otóż Watari, jego kumpel, fajna postać, w sumie służył tylko do tego, aby no, w pewien sposób zapchać anime, ale też do flirtowania z Kaori. Aby Kousei przekonał się o swoim uczuciu do niej, bo to jest można się tego domyślić, więc nie jest żaden spoiler. Więc Watari był taką komediową postacią, taki sympatyczny, taki luzak, taki playboy też szkolny. Mimo że miał 14 lat, czy tam 13, nieważne, ale był on takim śmieszkiem, że tak to nazwę. Mieliśmy też bohaterkę, no, Tsubaki. No, była to tego Kouseia przyjaciółka z dzieciństwa. Osobiście ja na początku ją lubiłem. Była to fajna, przebojowa postać, to jak najbardziej. I była ona bardzo sympatyczna. Jednak w pewnym momencie moja sympatia do niej ustąpiła i po irytowaniu. O tak. I mieliśmy też naszą nieszczęsną Kaori Miyazono, czyli naszą skrzypaczkę. Piękna dziewczyna, bardzo sympatyczna, ja ją bardzo polubiłem do samego końca. Jednak wielkim minusem było to, że niczego się o niej nie dowiedzieliśmy. No, na samym końcu dopiero wiemy, kim ona była, jaka była jej przeszłość i co naprawdę się stało w jej przeszłości. Natomiast jeżeli chodzi o jej zaplecze, to nie wiedzieliśmy po prostu. Mogliśmy ją oceniać tylko na podstawie jej charakteru, a była ona bardzo sympatyczną, bardzo fajną dziewczyną i osobiście była to moja ulubiona bohaterka spośród wszystkich bohaterek żeńskich. Mimo to wielu osobom się nie podobała i wiele osób irytowała. To wiem, bo czytałem komentarze, śledziłem na bieżąco, no, co ludzie sądzą o tym tytule. I tak. Powiem wam, że podczas tego całego anime, kiedy Kousei wracał do tego świata muzyki, kiedy usiłował się ponownie grać, ponownie stanąć na nogi i ponownie sprawić, aby zachwycał on swoją grą innych ludzi, mogliśmy podziwiać jego zmagania z rywalami, ponieważ w pewnym momencie, no okej, Kousei sobie grał, ale w pewnym momencie pojawili się jego rywale z przeszłości. I był to o tyle ciekawy motyw, że mogliśmy zobaczyć, co ludzie, co inni młodzi ludzie z jego pokolenia o nim sądzili. Jaki był dla nich. A okazało się, że był dla nich obiektem wielkiego podziwu, że jako mały chłopiec był w stanie ich zachwycić, że był on motywacją dla nich do tego, aby zaczęli grać. Więc dla mnie ten motyw bardzo się podobał. Był bardzo trafny i jednocześnie był fajnym wpasowaniem w to całe anime. Że to nie było tylko tak, że Kousei grał sobie przeciwko jakimś randomom, że on się interesował tylko swoim losem. Jednak to, co mi się jednocześnie też nie podobało w dalszej części, to było to, że Kousei uczył grać pewną dziewczynę, pewną małą dziewczynkę ze szkoły grać na pianinie. I to było zupełnie potrzebne moim zdaniem, no taki zapychacz do anime. Gdyby nie to, gdyby nie te dwa czy trzy odcinki, to anime byłoby krótsze i moim zdaniem nic by nie straciło. Jednocześnie, ale jednak twórcy postanowili coś takiego wprowadzić. Według mnie był to minus. Kolejną rzeczą było to, że tak naprawdę, przynajmniej dla mnie, druga część anime nie miała żadnego sensu. Dlaczego? Ponieważ okazało się, że to, co się tam działo w tej drugiej części, było kompletnie niepotrzebne i służyło tylko, aby podać dramy. To przynajmniej takie jest moje zdanie. I pierwsza część była bardzo sympatyczna, była bardzo doniosła, była bardzo emocjonalna, pełna emocji. Znaczy druga też w sumie też, ale mnie osobiście się bardziej podobała ta pierwsza. Wzbudziła we mnie lepsze, pozytywne odczucia. Co do drugiej części, to ona nie miała o tyle sensu, dlatego że motyw, który się tam pojawił, był zwykłym zapychaczem i gdyby nie ten motyw, to tak naprawdę anime mogłoby się skończyć po tych 10 czy 11 odcinkach. Że to, co się tam stało, ten dramat, który w końcu zaczął być bardzo widoczny, ten dramat zaczął przesłaniać główny motyw anime i to było naprawdę kiepskie moim zdaniem. Mieliśmy też tę relację pomiędzy Tsubaki a Kouseiem. I okazało się, że pojawił się motyw, że przekonałem się o tym, że motyw przyjaciółki z dzieciństwa zaczyna mnie naprawdę serdecznie denerwować. Dlaczego? Ponieważ Tsubaki w drugiej części stała się bardzo nieznośna i bardzo irytująca. Była bardzo egoistyczna i pokazała się z tak złej strony, że ja osobiście jej miałem serdecznie dość. Myślałem o tym, aby jej było jak najmniej. Dodatkowo to, co mi troszeczkę przeszkadzało, to to, że wszyscy bohaterowie z tego anime mieli naprawdę głębokie przemyślenia i tak naprawdę na ich wiek 14 lat to była trochę przesada. I było to troszeczkę nienaturalne. Na przykład było porównanie, że jesteś jak kubeł lodów albo jakieś inne, które kompletnie nie pasowały. Ja rozumiem, że głębia emocjonalna, że ich przeżycia, ich przemyślenia, ale było to kompletnie nienaturalne i przesadzone moim zdaniem. Jeżeli chodzi o Kaori, jej potraktowanie, to moim zdaniem było to troszeczkę słabe, z tego względu, że o niej wiedzieliśmy bardzo mało i ona była główną bohaterką w tym anime. To ona miała skłonić Kouseia do gry, do dalszej gry, go zmotywować. A tu się okazało, że te relacje pomiędzy Tsubaki a Kouseiem były ważniejsze niż relacje pomiędzy Arimą, między Kouseiem a Kaori i było to według mnie bardzo słabe. Co do zakończenia, to moim zdaniem było bardzo dobre. Złamano schemat i było w stanie naprawić tym samym anime. Całe anime, ponieważ przynajmniej dla mnie w drugiej części to anime się popsuło i tak naprawdę ta druga część posłużyła tylko i wyłącznie do stworzenia dramatu. No może nie tylko, ale generalnie właśnie po to. Co do kwestii technicznych, to moim zdaniem stały na naprawdę wysokim poziomie. Kreska była śliczna i dopracowana, a muzyka porywała. Te koncerty Kouseia, kiedy ludzi onieśmielał, kiedy ludzie byli wręcz szokowani tym, co słyszą, tym poziomem Kouseia, to co reprezentował sobą, swoją grą, to było wręcz genialne. Kousei sprawił, że ludzie zastanawiali się, jak on to może zagrać. Przecież to jest tak trudny utwór. Jak on jest w stanie to zagrać? Przepiękna sprawa. Okej, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.